Apokalipsa dzień po dniu. Siedmiokrotne uwielbienie. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców i czterech istot żyjących i na oblicza swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. Apokalipsa, rozdział 7, wiersze 11 i 12. Doksologia to krótki hymn pochwalny na cześć Boga, często włączany do nabożeństw chrześcijańskich podczas określonych części nabożeństwa. Niektóre kongregacje w czasie spotkań śpiewają znaną pieśń Chwalcie Boga, od którego płyną wszystkie błogosławieństwa, często określaną jako Stara Setna. Słowa te zostały pierwotnie napisane przez Thomasa Kena w 1674 roku i były śpiewane podczas porannych i wieczornych nabożeństw w Winchester College w Hampshire w Anglii. Siedmiokrotna doksologia znajdująca się w dzisiejszym tekście stanowi reakcję aniołów, starszych i czterech istot żyjących na wspomniane w poprzednim wersecie zbawienie odkupionych. Padają oni przed tronem i wielbią Boga, widząc wypełniający się plan odkupienia. Całe niebo potwierdza, że charakter Boga jest godny uwielbienia. 7 to liczba doskonałości. Składa się ona bowiem z trójki, która wówczas symbolizowała niebo i duszę, oraz czwórki, oznaczającej ciało i ziemię. Siódemka sugeruje, że uwielbienie jest kompletne i doskonałe. Wypowiadana tutaj doksologia ma charakter ponadczasowy i jest odpowiednia dla wszystkich, którzy czczą Boga. Użyte w tym wersecie słowo błogosławieństwo pochodzi od greckiego słowa oznaczającego pochwałę i podkreśla, że Bóg powinien być wielbiony w pięknych słowach pochwalnych. O chwale, od której pochodzi słowo doksologia, wspominali aniołowie, którzy śpiewali przy narodzinach Chrystusa. Łukasz 2,14. To samo słowo zostało również użyte w opisie Jezusa na górze przemienienia, kiedy to twarz Jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. Mateusz 17,2. Słowo mądrość pojawia się w kontekście wzrastania Jezusa od dzieciństwa do dorosłości. Łukasz 2,52. Z kolei dziękczynienie to określenie, którego zwykle używamy, aby wyrazić naszą wdzięczność wobec Boga. Pierwsza Kronik 16:34. Ale Pan także jest za nas wdzięczny. Odkupieni nazywani są pierwocinami, czyli ofiarą składaną z wdzięczności. Jakub 1:18. Apokalipsa wielokrotnie mówi, że Pan jest godzien czci, mocy i chwały. Zobacz. Apokalipsa 4, 9 i 11, 5, 12-13, 7, 12, 19, 1. Nigdy nie zmęczymy się chwaleniem Boga, ponieważ to właśnie te cechy Jego charakteru nie tylko prowadzą nas do pełnego Mu zaufania, ale są cechami Boga, który, aby nas zbawić w Jezusie, był gotów opuścić niebo. Dołącz do mnie w modlitwie. Chwalcie Boga, z którego płyną wszystkie błogosławieństwa. Chwalcie Go wszystkie stworzenia tu na ziemi. Chwalcie Go w górze, niebiańskie zastępy. Chwalcie Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Do dalszego studiowania. Psalm 100, wiersze od 1 do 5. List do Efezjan, rozdział 3, wiersze 20 i 21. List do Hebrajczyków, rozdział 3, wiersze 20 i 21.